Chcesz li się zachować prawie, nie szafirem, nie rubinem, ale ci dobrym winem. A stąd to będziesz miał w zysku, że coś dziś obłoków blisku, to cię pijanymi rymy aż do nieba wprowadzimy.
Pod papugami jest szeroko niklowany bar. Nad szklaneczkami chorągiewką żółtą świeci skwar. Tu przed dziewczętami kolorowa słodycz stoi w szkle wraz z papuszkami.
Wiosna i wino, dwie wargi, co swymi pocałunkami mieszają sny w głowie, że się zawraca do góry i dymi. O przyjaciele, piję wasze zdrowie.
Mówią, że królowie mają złota cały stos, wielki zamek pośród gór każdy ma. Jedzą kawior i w jedwabiach chodzą spać co noc, białe wino co dzień piją aż do dna. A to ja, ja, prawdziwym jestem królem, bo ty wybrałaś właśnie mnie. Właśnie ja, ja, dla ciebie ten jedyny, niech cała ziemia o tym wie.
Wino, sok winogradu boski, znakomity, znalazłszy się raz w zdobytej, w zdobnej czarze złotolitej na stole Mahometa, uniosło się chwałę tej czci, lecz myśl zważywszy inną, zawołało.
Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas, niech żyje jeszcze przez chwilę. Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas, niech żyje jeszcze Przez chwilę.
O mądre, dzielne słońce, na cześć twojej dumy, słońce, mój wielki gościu, twoje Boże zdrowie, piję twą duszę złotą, duszę lasu, szumy i szumi las w mej duszy, hej, szumi w mej głowie.
Teraz inny wobec niej się czuję winny. Ten świat aż taki straszny wcale nie jest. Przestań mówić, że straciłeś już nadzieję. Najgorsze, co cię może spotkać, niestety, to ciepłe piwo i silne kobiety. Ciepłe piwo i silne kobiety. Ciepłe piwo i silne kobiety.
Na garcu zasadzony i kwarcie i flaszy, zda się podłym twój urząd mospanie podczaszy. Nie myśleli tak starzy, gdy go stanowili, chcieli oni porządku i w tym jakby pili.
Nie kochać w taką noc to grzech, gdy tęsknią serca dwa. Gdy ktoś miłości wart jak ty, ktoś o niej śni jak ja. Czy dzień, czy wiek cię zna, to przecież rzecz obojętna. Przyjemnie z sobą nam w tę dziwną, pijaną noc. Nie kochać w taką noc to grzech.
Czujność śpi, trochę mdli, jak szarlotka z rana. Co mi, Panie, dasz w ten niepewny czas? Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat? Kilka starych szmat, bym na tyłku siadł. I czy warto, czy nie warto, mocną wódę leję w gardło, by ukoić żal.
W tym mieście, w którym się spotykamy, za rok, za chwilę, kto to wie. W tym zatrzymują się zegary i wszystko będzie jak we śnie. Więc będą dwie szklaneczki wina.
Chociaż puste mam kieszenie, no i wody czasem brak. Ja już nigdy się nie zmienię, zawsze będę żył już tak.
Nie słuchałem nigdy ojca.
Szatan mu na imię, styksowym jadem chciał zatruć nam zmysły. Wynalazł napój wywarzony w dymie i z czarnej sadzy gorzelnianej wytrysły. Na czole bezwstyd osiada dobitnie.
Wypij do dna gorzkie wino samotnych, wypij. Niech czarny blask zamigocze we szkle, w świecie ze ścian tylko siebie usłyszysz w ciszy. Gorzkie wino samotnych, wypij do dna.
W tej ogromnej sieni, brukowanej, nie znajdziesz pan tyle kamieni, ile tu pękło beczek wina w dobrych czasach.
Więc spieszmy się z toastami. Ten toast odmłodzi cię, zamłodzi na sen, zastarzy na grzech. Wypijmy przy stole, by tu na dole źle nie działo się. Zamłodzi na sen, zastarzy na grzech. Wypijmy przy stole, za błędy na dole, by ich było mniej.
Kto winem odpiera twardą wojnę albo lęk przed nędzą, kto jak nie ty, Bakchusie, i ty, piękna Wenus. A żeby ktoś nie nadużył darów skromnego Libera, przestrogą jest bójka centaurów z lapitami.
Mój przyjacielu, przyprowadziłem cię z ulicy. Nakarmiłem i odziałem cię jak brat. Dałem ci wiarę, dałem ci spokój, dałem gitarę, dałem samochód, żony nie dałem, żonę wziąłeś sobie sam. Teraz pijesz wino, pijesz aż do dna, późna już godzina, próżno czekać dnia. Chciałbyś się rozpłynąć, uciec gdzie się da, proszę zostań na noc, przyjaźń swojej pa, pa, pa.
Czerwienna trawiasta, liściasta, w szkle pękatego gąsiora. Na gorącym kamieniu jaszczurka jeszcze siedzi. Ziele, ziele wężowe wije się z gibkiej miedzi.
Nie wiem, jak to było, ale czuję, że świat kręci się wokoło i tak mi jest wesoło. Chcę do domu wrócić, a tu tłum się drze.
Gdzie nocy tej się zjawię, wszędzie prawie słyszę słowa te. Ta mała miła dziś jest zjawiona, kto nie chce wierzyć mi, niech się przekona. Rozkosznie szmerek pijane główce ma.
Stół jest stołem, wino winem w kieliszku, co jest kieliszkiem i stoi stojąc na stole. A ja jestem urojona, urojona nie do wiary, urojona aż do krwi.
I ktoś krzyknął: gorzko, gorzko. Szampana nalej mi, goryczy zniknie smak. Panowie, wy umiecie bawić tak. Niech popłyną słodsze łzy, niech zaśpiewa wierszy ptak. Przetańczonych dni niech nie będzie w życiu brak. Od wina będzie łysina.
Od samogonu utrata pionu.
Od whisky iloraz niski.
Od żytniówki dzieci półgłówki.
Od koniaku finał na haku.
Od likieru równyś zeru.
Wypiłam łyk, no, może dwa. A mówiąc prawdę, aż do dna. <laughs> Jak miło, jak mogę, aż przyznać się wstyd. Lecz o tym cicho. Cy, cy.